Dobra, kto teraz chce być?
Dobra, ja biorę grzeszniczkę.
Ja mogę.
To dawaj ATM.
Nieźle.
Wszyscy gotowi?
Jo.
Do dzieła.
Jak o co chodzi? No te zakonnice chodzą i robią taski, nie?
ATM, wycisz się. Musimy rozmawiać.
I te boty po prostu chodzą i robią tylko taski, nie?
Zaraz obok tego, ja się zespiłem zaraz obok wejścia do podziemi, więc ja sobie to kopię już.
O. <laughs>
Kop.
Nie, ja robię alibi, muszę teraz alibi sobie porobić.
A my musimy szukać klapy.
Ja w pierwszej rundzie nie robię, bo jest tyle żywych osób, że wątpię, że trafi we mnie.
Znaczy kopać, nie? No i musimy udawać, że robimy taski, a on chodzi i patrzy,
Chyba trending.
Chociaż w sumie macie rację, bo
kto robi taski, nie?
Gdzieś tu Andrzej jest blisko?
Grzesik ma.
Ja tam idę kopać.
Dobra, pokopałem trochę, a teraz chodzę w kółkach.
I musimy znaleźć klapę
Ty ja w drugą stronę też idzie w kółko.
A Stonek.
i kod.
I za szybko to
<laughs>
<laughs>
chodzisz.
Nie, ja sobie buduję alibi.
Jak nie mogę wolniej.
W rogach robi przerwę sobie lekką.
No robię.
Nie skapnąłby się i tak.
Ej, ale te zakonnice się tak przypałowo zatrzymują, nie?
Nie, one to szybko zbierają. One właśnie chodzi o to, że zakonnice tak szybko zbierają tą wodę, one długo nie stoją.
No, no.
One latają tam i z powrotem.
Dobra, jestem teraz pod ziemią i se kopię, bo
No ja też kopię.
Ja też kopać.
5 sekund nie ma mowy, że mnie znajdzie.
Kop, kop.
Znalazłam tego do wpisu.
Cisza.
Matriarcha, jesteś tu.
Aha, zapomniałem, że muszę się odcinać. <laughs>
No musisz się odciszać,
Nice.
Jak
panie, bo to jeszcze
A
się wybiera zakonnicę?
Klikasz na nią.
taka stara matrona, że aż zapomina.
Naciskasz na nią po prostu. Naciskasz na nią po prostu.
Dobra, no to mam jednego. Tak mi się wydaje.
Biedna Grace.
Dlaczego Grace skazałeś?
<laughs>
Bo chodziła tam i z powrotem za szybko, w sensie te boty chodzą wolniej.
No gdzie? One chodzą właśnie tak szybko.
Te boty chodzą wolniej, XD.
Boty chodzą wolniej.
Chodzą dokładnie tak.
Dobra.
W sensie raz, czekaj, mutuję się, tylko powiem, raz chodziła jakby szybciej, drugi raz wolniej i trzeci raz jeszcze wolniej, więc to było dziwne.
Kopiemy dalej.
Znaczy już pomijając, że te boty się ruszają co losową ilość czasu z tego co widzę.
Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, czemu byłem odwrócony.
Ej, właśnie, ktoś kod, ktoś coś, bo w sumie dalej kodu nie mamy żadnego.
Mamy, nie mamy, właśnie Lipton.
Ktoś musiałby pójść z tych, co się respią obok, czyli tam u tych krówek jest najłatwiej, bo z krówek to idziesz z góry na dół i tyle.
No właśnie ja z krów szłam.
No to jaki jest kod? Ktoś.
No nie wiem.
O, Exita znalazłem.
Dobra, ja sobie całą rundę fejkowałem taska, bo taki dypiaty spawn.
Ulala.
Dobra, ja teraz sobie porobię taska.
Dobra, Klara i Daisy to są boty na pewno.
Halo.
Co?
To.
Klara i Daisy to są boty, tak mi się wydaje.
No nie powiem ci, no.
Tak, są, tak.
W moim dzienniku.
Proszę nas tu nie obrażać właśnie.
Więc będę strzelał, tak szczerze.
Tak nieładnie. Nie obrażać nas tu od botów.
Dawaj. Będę strzelał, więc nie wiem, kogo mam strzelić? Kogo polecacie?
Siebie strzel.
Siebie.
Bo i ręka.
Sadgę. Na szczęście to nie ja.
Bad ending.
Bad ending.
Dobra, ostatnia część kodu na zielonym to jest siódemka. Okej, ogarnęli się. Zielona siódemka.
A skąd wy bierzecie ten kod?
Pisz.
No bo na środku mapy, bo klasztoru jest tam taki płot. I tam... Dobra, chwilę, jedę kopać, bo to coś żenujące.
No ja nie mogę teraz zbyt.
Dobra, ja muszę pofejkować taska trochę teraz.
Też.
Czyli co, Vexi Gaming, czyli że będziecie fejkować taski całą grę i potem uciekniecie.
<laughs> Dobra,
No nie,
Ja nie fejkowałem całą,
dobra.
ja
ja w poprzedniej rundzie kopałem.
Ja pierdolę.
do tej pory kopałem cały czas.
<laughs>
Tak, dlatego ja też chciałem nagle.
O, zakonnica Katie została złapana, kto to jest?
Złapał, no.
Ta, to ja.
Bad ending.
O Boże.
Bo poszedłem na chwilę od swojego taska i się okazało, że tu był.
Ja tak swoją drogą, możecie iść do innego taska, tylko po prostu musicie normalnie tam pójść. Ja na przykład się zrespiłem.
Czemu spanikowałaś, Katie?
Nie spanikowałam.
Zaczęłaś biegać w kółko. Nie? Dobra, to sprzedaj mi kolegów. On czy koleżanki.
Klara.
No.
Dobra, no to co?
To jest Klara.
Klara... Nie no, Klara jest botem i Daisy.
Żartuję, to nawet nie jestem Katie.
Sam jesteś botem, proszę mnie nie obrażać.
Co ty robisz tam?
<laughs>
Proszę mnie nie obrażać.
Berta!
Nie!
Jedna Berta.
Ale że tak Bertem.
Berta nie była.
Nie była grzesznica,
No.
Właśnie, Berty wziął, tak pobił.
Sadek. W mojej opinii Luiza jest.
Helena, gdzie ty byłaś?
Kurde, teraz którym ja byłem?
<laughs>
No zawsze jest ten problem, człowiek nie pamięta, kim był, co nie?
Bad ending.
Kurwa.
Ja ci powiedziałem, to jest, a ty nie skorzystałeś.
<laughs>
Co to ma być? Przeklinanie w kościele?
I to jeszcze przez matriarchę? Dobra, niech, dobra, ja odważny człowiek idę po kod.
Ja odważny idę kopać. Mamy wszystko? W sumie wykopane czy nie?
Dobra, jest tego, różowa siódemka jakby co.
Różowa siódemka. A zielone było co? Zielone było siódemka też?
Chyba też, 2 razy 7 chyba.
Siódemkę mam ustawioną.
Boże.
Ten co za botem gania i go straszy.
Biedny bot.
<laughs> Biedna Julia.
Ja pitole.
Kurde, no nic nie ma nigdzie.
Mam
No nieźle. Halo.
No.
Co chcesz?
Czemu mnie straszyliście tak bez tego?
Ale to nie my, proszę panią.
Bo lubimy cię straszyć, a ty...
Po prostu duchy mszczą się na ciebie, no.
No, duchy cię nawiedzają.
Właśnie.
O nie, tylko nie Julia, nie!
Dlaczego ona nie?
Widziałeś.
Ej, żółta jedynka jakby co.
Dobra, ja idę. Mamy wszystko wykopane już, czy nie?
Boże.
Nie, właśnie nie ma.
<clears throat> Dobra, ja kopię teraz.
Ja idę
Nie wyciszony był.
No to szczerze, no to brzmi jak jego problem, powinien się wyciszać.
Kurwa, przy krowach jest.
Żółta jedynka?
Przy krowach jest.
Żółta jedynka, no. To już są wpisane.
A siódemka i siódemka już mamy?
Już są wpisane, już są wpisane.
Dobra.
Gdzie jest exit, Amongo?
No właśnie, ja szukam tej żółtej jedynki.
Przy krowach jestem, bo nie mogę.
Ale gdzie jest... A tu jest exit. Ale czemu on jest zablokowany? 707 jest. A nie, ej, ale żółta jest jedynka, wpisz jedynkę.
No tak, ale gdzie to wpisać?
A mamy wykopaną żółtą?
No właśnie nie wiem, szukam.
A dobra, myślę, że mamy wykopaną.
Żółtej. Nie, mamy zieloną po prostu kopaną.
No to kopcie dalej.
Ja nie mogę teraz kopać.
Mam.
No to, o dobra, uciekam, uciekam.
Kurwa. Ej, to wystarczy, że jedna ucieknie?
A to jedna
No
Wystarczy jedna.
Tylko
nieźle.
A.
Dobra, chyba jeszcze na razie gramy na domyślnik, bo potem można zwiększyć trudność, w sensie, że na przykład więcej podziemi i takie rzeczy, co nie?
Tak, tak, tak.
Najpierw tak, żeby każdy się zapoznał z tymi rolami, nie?
Podpowiedzi matrony. Mroczny ukryty. Okej. No dobra.
No dobra, czyli ja jako matriarcha mam się mutować, dobra.
Tak.
Dobra, no to co? Rozpoczynamy.
Ej, ale od razu ustalmy, że matriarcha się mutuje i odmutowuje od razu, jak są te czarne ekrany, bo na przykład ten raz był odmutowany, jak już biegaliśmy.
Dokładnie. Dobra, zaczynamy. I zaczęły się łowy.
A jakby co, różowa szóstka.
3.
W sumie jak jest tyle tych, jak to się mówi, tych żywych.
O, mam exit. Meka.
Jak jest tyle tych żywych, to można wskoczyć do podziemia i od razu kopać, bo on będzie, no nas pewnie nie sprawdzi.
Tak.
Gorzej, jak gdzieś się na niego trafi po drodze.
No ale chyba nie w podziemiu.
Albo jak chcesz zrobić alibi. Tak szybko, żeby cię w dzienniczku odtegował. 2.
Dobra, ja kopię.
Ja też kopię.
Raz. 2. 3.
O, weź ustaw to na siódemkę,
Mam coś.
2, 3.
albo na szóstkę.
Różowe na szóstkę?
Ta, no różowa szóstka.
Raz, 3.
No i teraz już jest odmutowany, tak?
Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Niestety chciałem powiedzieć, że wśród was są niegrzeczne zakonnice. Ale jeszcze nie wiem, która.
O! To niemożliwe! Wszystkie jesteśmy grzeczne i kochane! Przestrzegamy obowiązujących tu nas zasad!
Właśnie!
Prawda.
W życiu byśmy nie zdradzili!
Pan Bóg mi tam z nieba powiedział, że któraś tutaj jest bardzo
Ja pierdolę.
Tak.
A wzięła pani leki na schizofrenię?
Nie, proszę mnie tu jeszcze nie obrażać, ja tylko muszę jeszcze zapamiętać w dzienniczku wasze nazwy i tutaj się z wami rozprawię. Rozgrzeszenie.
O nie! Tylko nie jej ręka!
Ona nie była grzeszniczką!
A niestety trzeba było dać przykład.
Ja pierdolę. Dobra, idę kopać.
Idę kod sprawdzić.
Dobra, tym razem idę jednak kopać, bo ostatnio...
Ej, żółta trójka jakby co, żółta trójka, ja idę robić alibi teraz.
Ja też idę robić alibi.
Żółta trójka?
Tak, żółta trójka. Aha, bo Kietek to zapisuje po angielskiej nazwę kolorów, to
No.
Ale tak.
ja się myślałem, czemu P, czemu P?
Żółta.
A jaki był różowy?
Różowy 7, ale już jest zapisany.
Ja coś tam wpisałem już, ale nie pamiętam co.
Tak.
Znaczy nie 7, tylko 6. 6.
Dobra, trzeba spacjować. Co było jeszcze?
Tak.
Żółta trójka, dobra.
Na czacie masz.
No, widzę. Kurwa, to wszystko wykopane.
Ej, w ogóle ta lepsza łopata jest pod klasztorem, bo osoba, która by miała lepszą łopatę, to mogłaby kopać, być głównym kopaczem.
Wiesz co, do następnego dnia niech ktoś sprawdzi ten, co się zrespi blisko klasztoru.
Bo w sumie ja tylko raz wziąłem tą lepszą łopatę.
Ona się randomowo respi.
Dobra, chyba
A, dobra.
A.
umieram generalnie.
Bo ona była raz w górnym prawym rogu, nie?
Nieźle. Chyba już mam jedną tutaj wredną złośnicę.
O nie!
Nie, został Daisy.
O nie! Kogo chcesz skrzywdzić?
No ja spojrzę.
O nie!
Frances, co robiłaś?
Patrzy do naszego dzienniczka! Franceska, nie! <laughs>
Oj, Franceska, Franceska, kara musiała być.
Dobrze.
Dobra, niech ktoś idzie kod sprawdzić, a my kopiemy dalej.
Dobra, ja muszę trochę taska pofejkować w końcu.
A co potrzebne?
No w sumie to tylko zielone potrzebne jeszcze.
Do wykopania?
W sensie... Nie, do znalezienia, w sensie kod musi ktoś sprawdzić. I do wykopania.
Jak wy tu kopiecie, że tyle jeszcze do wykopania jest?
Nie no, już 1/3 wykopaliśmy pierwszego dnia.
Kurde, mógłby przyjść zobaczyć, że tu robię taska, a nie.
Okej.
No właśnie, ja też właśnie specjalnie sobie mówię teraz pofejkuję, żeby ten sprawdziła, a teraz akurat nie chcę tu przyjść.
No, u mnie przyszedł wcześniej.
Jak na złość, chyba idzie. Ale nie, chyba jednak nie idzie.
Dobra, i musimy znaleźć, musimy zobaczyć, co jest na zielonym, bo nie wiemy.
Jest ten kod jakiś.
A, zielony wiemy, no tak.
No to następna runda sprawdzimy.
Żółta trójka.
Niech no ja spojrzę do mojego dzienniczka.
O nie, ona bardziej nie.
Kurwa, akurat jak odszedłem, to przyszła, nie?
Wszystko zanotowałam tutaj, każde przewinienia.
To minusiki dzisiaj dostaje.
Każde przewinienia. A tym razem minusik dostaje Luis.
Luis, nie, tylko nie Luis!
A co do już zrobiła?
Bardzo dobrze, nie lubię tej suki.
Oj.
Nikt jej nie lubił, całe szczęście.
Chyba ktoś ją podkablował, nieładnie.
<laughs>
Ej, jakby co, zielone... O, ej, pominęliśmy dzień, musicie zgadnąć, bo pominęliśmy dzień.
Zgadujemy. Zielone zgadujemy po prostu.
To czekaj, to ja idę do Exita, a ty po kolei wklepuj, ja ci powiem, co otworzę.
Wystarczy po prostu żółty mieć i zielony klikamy, nic więcej.
No to żółty masz 3, różowy masz 6, a zielony nie sprawdzimy, bo minęła nas tura.
Tylko żółty trzeba znaleźć.
No
Znaczy ten guzik.
Ale nikt mógł widzieć, nie?
nie no, już ktoś znalazł wcześniej, nie?
Guzik.
A, mi się wydawało, że go mamy, no to kopanie, kopanie. Dobra, mam żółty, 1, 2, 3, dobra, ustawiajcie ten zielony tam do góry.
Zielony był po lewym górnym.
Dobra, Julia, stój tam.
Klikaj, klikaj.
Dobra.
Jest!
No, nieźle.
Piękna ucieczka. Chociaż moim zdaniem powinno być tak, że wszystkie muszą uciec.
No.
Trochę to jest słabe,
O.
No, to prawda.
że jedna ucieczka jest koniec.
Jo, szybko wam to zajęło.
No. Bo tak to w sumie wiecie, ja na przykład gdzieś tam sobie chodzę albo nie wiem, robię alibi przykładowo, a reszta sobie kopie i jest ucieczka, więc
No.
Jo.
ten, szybko jest. Chyba trzeba zwiększyć poziom trudności, jak mi się wydaje. Czy jeszcze nie? Ktoś?
Nie no, to może daj każdemu jeszcze być matroną, nie?
Jeszcze tylko jedna osoba niech zagra sobie.
To Flexi nie był jeszcze.
No ja też nie byłem w sumie.
Dobra.
Mogę zagrać matriarchą teraz?
No może GBS, to
No.
Dobra.
Dawaj.
zagraj. Dobra, to lecimy. Wszyscy gotowi? I mapę też będzie trzeba zmienić niedługo.
Uuu, nowa mapa.
No.
Ulala.
Tak.
Let's go, let's go.
Matriarcha chyba przy domkach, tam gdzieś się chodzi w kółko. Poszła gdzieś do góry.
<clears throat>
Dobra, ja kopię.
Ja też kopię. Mam
A ja zaczynam od alibi.
zielony guzik wykopałem.
Czyżby ty, Blady, chodzisz w kółko?
Nie, to nie ja. To jest zbyt, kółko jest akurat niebezpieczne, łatwo zboczyć z tego, z trasy.
A.
Ciężko, no ciężko.
No.
Ja tak Franciszkę wyłapałem.
Dobra, spoczko. Miłych gier.
Mam dwa. Znalazłem kolejny guzik różowy. Ale skupienie było.
Witajcie.
A, witamy, witamy.
Ogółem dzisiaj sobie chodziłam po podwórku i sprawdzałam, czy tutaj przestrzegacie naszych zasad. No i tutaj podpadły mi dwie osoby, ale z tego powodu, że jestem trochę ślepa, to mogło mi się po prostu w głowie popierdolić. Więc tego, no Klara, naucz się chodzić.
O nie, tylko nie Klara!
Nie.
No niestety, Bóg mi to wybaczy.
Że po prostu miała nóżki przekrzywione i dlatego tak krzywo chodziła. Bad ending.
Dobra, ja teraz fejkuję taska na razie.
Ja też.
Musi chociaż raz podejść tutaj, żebym sfejkował, no.
Ja idę kopać.
Przy drzewie stoją duże jak coś.
Wiecie, gdzie ona jest?
One chyba tak randomowo też nie zawsze tyle samo czasu stoją.
One stoją bardzo randomowo i też różne odległości mają.
Tak, tak.
Tak, no.
Dlatego ja się właśnie też przyglądałem na odległości.
Mam exit jak coś.
Mamy dwa wykopane, tylko kodik trzeba będzie jeszcze znaleźć i jedną.
Kodzik? Nora, weź podejdź.
O, była przy mnie.
Nora, idź podejdź do kodu może.
Ja nie mogę, ona teraz przy mnie jest, gapiła się.
A gdzie jest? Info.
Studnia. Na górze gdzieś. A teraz już poszła sobie.
Studnia na górze?
Tak, teraz już sobie poszła.
U nas jest przy krowach.
Cisza.
Witam z powrotem.
A, szczęść Boże, szczęść Boże.
Witamy.
Znowu oglądałem wasze zachowanie i tym razem podpadła mi tutaj niejaka Nora, ponieważ ona niepoprawnie doiła krowy. Nora, proszę się wyjaśnić, jak do tego doszło. Czyli będziesz cicho siedzieć, no dobra.
Milczenie jest złotem.
Przypał.
<laughs>
<laughs>
Widzimy się jutro.
Już.
Nice.
<laughs>
Udało się uciec.
<laughs>
No ale nie było łatwo.
No.
Oj, nie było, nie było.
No ja kurde, już miałem was wypierdalać, bo w książce sobie zaznaczyłem, kto na outside nie pracuje.
No.
<laughs>
<laughs> Ach, dobra
<laughs>
Dobra.
runda, dobra runda.
Ale fajnie było, szczerze.
To kto gra starą?
Może być. Ja mogę znowu grać, chyba że ktoś.
No ja bym...
Ja bym zagrał sobie.
No dobra, to gra
Dobra,
Albo dobra, Legjon, ty nie grałeś długo Legjon.
GBN.
chyba że Legjon chce.
Bo Legjon ja już grałem ostatnio, dwie rundy temu dosłownie.
No dobra.
No to dawaj, Legjon, lecimy.
No dobra, no to lecimy.
Dobra. Wyciszyłem się. Idziemy zobaczyć, co tu się dzieje. Ta mapa jest strasznie duża, nie? Dobra, Alex sobie tu robi grzecznie. No i tu nie da rady, nie? Za mało czasu jest chyba na to. Luis, Klara, Julia. Luis, Klara, Julia. No już czas się kończy. Nie dojdę do następnego taska. Irena. A witam. Tego dnia nie zobaczyłam nic podejrzanego. Aczkolwiek bardzo mi się nie podoba, że Daisy stoi do mnie odwrócona dupą.
Daisy, czemu stoisz odwrócona dupą do matriarszki naszej?
Gdzie?
Chciałem wywalić kogoś randomowo, ale wywalę Daisy za karę.
Daisy, co za brak szacunku, nie!
Ej, to się chyba coś buguje tak ogólnie, nie?
Tak, czasami się chyba coś buguje, też to zauważyłem.
No.
Badę.
Dobra, idziemy dalej. Julia. <laughs> Mamy Helen. Julia, Nora, Alex. Julia, Nora i Alex. Dobra, te mamy raczej potwierdzone. Raczej. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Musisz mówić bardziej piskliwym głosem. Katie i... Kto to był jeszcze? Emma.
Emma i raczej Katie clear.
Matriaszko?
No dobra.
A ciężko, czemu Helenka jest na środku? Co się stało?
Musiałam zajrzeć do mojego notatnika, bo nie pamiętam, czemu Helenka jest na środku.
Ja mogę powiedzieć, co zrobiłam dzisiaj.
Dobra, Helenko.
Bo mi część ubrania zdmuchnęło i musiałem.
Kto jest twoją najlepszą koleżanką w naszym klasztorze?
I ręka, zawsze się razem trzymamy.
No dobra.
Jej, idę z Irenką.
Nie, tylko nie Irenka!
A nie, chwila. Wstaję, tak?
<laughs> Nie, nie, nie zostajesz.
<laughs> I ręka nie zostaje.
No, hej, bo on zgniótł i...
Dobra. Myślałem, że może dla Beki powie kogoś, kim był naprawdę. O, Emma. Emma. Nora. Nora chyba clear. Emma też chyba clear. Francis, Grace, Berta najbardziej sus. Julia, Katie, Louis, Alex. Aj. Kurwa, co ja zrobiłem? Podałem. Dobra, idziemy zwołać spotkanie. Witam serdecznie. Zwołałem to spotkanie, ponieważ kilka zakonnic pracujących tutaj bardzo mi się nie podoba.
Dzień dobry! O! Które to?
Jest to na przykład Berta.
Trzeba je natychmiast wyjaśnić! Nie, nie! Berta, tylko nie ona! Nie!
<laughs>
No dobra, <laughs> kolejną jest Francis.
Biedna Berta.
Biedna, biedna.
O nie, tylko nie Francis!
Francesca.
Nie!
O kurwa mać.
Biedna Francesca.
<laughs>
Nie potrafią pracować, och!
Dobra, do 3 razy sztuka.
Co za nieszczęsny wypadek! Nie, Grace, nie!
Nie Grace!
No kurwa, serio.
Nie, tylko nie Grace.
Bardziej wygląda.
No to unlucky. <laughs> Ja pierdolę. To dałem. Mary. I o dupia. Dobra, to wyrzucimy teraz Mary. Chyba że już nie zdążę nikogo wyrzucić.
No dobra. Poprzednie nasze spotkanie było nieporozumieniem. Zapomnijmy o tym.
Nie można tak o tym zapomnieć.
Kto to powiedział?
Ale co powiedział, na chwilę się wyłączyłam.
No, nieźle. Powiedziałam, że poprzednie spotkanie było nieporozumieniem i zapomnijmy o nim.
A no, wypadki chodzą po ludziach.
Dziś wyrzucimy Mary.
Nie, nie, tylko nie Mary!
<laughs>
W końcu coś trafiłem.
Wypadki chodzą po ludziach.
<laughs> Mówisz, że Alex? Dobra, fajnie by było kogoś złapać. Czy Nora sobie pracuje? To damy jej znak zapytania. Więc może clear. Dalej sobie pracuje, dalej. O, tam ktoś biegał. Nora, Julia, Louise. Kurwa, się wystraszyłem, serio. Nie wiem, sam już. No dobrze.
Dzień dobry, siostro. Czemu zwołuje siostra te spotkanie? Co się stało?
Spotkanie zwołuję, ponieważ dawno nie widziałam siostry Alex i zastanawiam mnie, gdzie ona jest.
To jest bardzo dobre pytanie. Co ta bezbożnica mu pewnie robi? Pewnie chodzi po jakichś podziemiach.
Pomyśl może o kimś innym.
O,
Tak, ta bezbożnica.
a dobra, to pomyślimy o kimś innym. Na przykład Alex.
O.
O nie!
Nie, czemu?
To nie Alex. No cóż.
Ulala.
Dobra, kto mi jeszcze został? Julia i Louis Nora są raczej clear, chociaż nie wiem, ile jeszcze w ogóle zostało graczy. Julia, Emma, tu sobie robi taska, to zaznaczymy, że robiła w tej rundzie. Właśnie nie wiem, ile jeszcze zostało. Kurwa, się zblokowałem. A! Tu nikt nie doi krów. Czyli Klara raczej na pewno, ale nie mam pewności, bo już nie zdążę do ostatniego taska. Ajajaj, ciężko, ciężko. No witam. Dziś postanowiłam rozmówić się z siostrą Klarą.
Ty nie.
No niestety.
I?
A,
Nie, ty.
Ale tam, że na tym dzwonie nikogo nie trafiłem, to ja w szoku byłem, nie?
No.
Ej, ale wiecie co? Chyba na tyle osób trzeba jednak już trochę dać więcej czasu, bo to jest na 8 osób, to wtedy ten czas chyba 45 jest dobry, a jak jest tyle ten, to po prostu już jest trudniej.
Mhm.
Ale chyba to był i tak laścik, co nie?